15 października, Natalia Stefańczyk, zapraszam na wydarzenia. A w programie Szkoła Podstawowa nr 32 skończyła 150 lat.
To jest dla nas bardzo ważne wydarzenie, 150-lecie, to jest jedyna taka okazja, już się nigdy więcej nie powtórzy.
Szkoła Podstawowa nr 32 w Zabrzu od 150 lat kształci i wychowuje młode pokolenia Zabrzan. Początki nie były łatwe, ale dziś z perspektywy czasu wszyscy są zgodni. Warto było podjąć trud wybudowania placówki w Grzybowicach.
Tutaj zawsze panuje miła atmosfera, jest po prostu, mamy super nauczycieli, którzy dobrze nas uczą, wychowują i naprawdę kocham tą szkołę.
Tak o swojej szkole mówi Wiktoria, uczennica klasy szóstej szkoły podstawowej nr 32. To chyba jeden z najmilszych prezentów, jaki można sobie wymarzyć na 150. urodziny placówki. Zadowolenie uczniów oraz ich przywiązanie do szkoły.
Bardzo lubimy się bawić z kolegami, koleżankami, bawimy się, uczy nas dobrzy nauczyciele i bardzo tutaj lubimy spędzać czas.
Szkoła podstawowa imienia Roberta Bednorza wykształciła wiele pokoleń absolwentów. To właśnie tutaj swoją przygodę z nauką rozpoczynała pani Janina Duda, pierwszy profesor oświaty w Zabrzu.
Czułam się w niej bardzo dobrze, mimo że nie było takich pięknych warunków, jak teraz mają uczniowie w szkołach. Szkolne fartuszki, białe kołnierzyki, woreczki czystości, stanie na rękach przy piecu kaflowym, bo nie mieliśmy sali gimnastycznej, ogródek szkolny, pieczenie ciastek. Tak wiele się nauczyłam. Tak wiele, co było mi bardzo potrzebne. Oprócz wiedzy wiele praktycznych rzeczy. Także sentymentem wracam do tych lat dzieciństwa.
Do lat spędzonych w murach szkoły chętnie wracają także członkowie orkiestry dętej z Grzybowic, także absolwenci podstawówki.
Spotykam się z ludźmi z mojej klasy, z podstawówki, robimy sobie takie spotkania klasowe co roku. Wspominam też dobrze nauczycieli, bardzo świetnie uczyli, nie miałam żadnych problemów nigdy.
150 lat to na pewno ważne wydarzenie. Ja tutaj chodziłem jeszcze do szkoły, jak to była ośmioklasowa szkoła. Mile wspominam i widzę, jak się zmienia. No, zmienia się na korzyść.
150. urodziny szkoły były wielkim wydarzeniem nie tylko dla absolwentów, ale także dla obecnych uczniów, którzy przygotowali program artystyczny oraz jubileuszową wystawę.
To jest dla nas bardzo ważne wydarzenie, 150-lecie, to jest jedyna taka okazja, już się nigdy więcej nie powtórzy. My się bardzo przykładaliśmy na każdych próbach.
Co przygotowałyście z tej okazji?
Z naszej strony jak najlepszy występ, tak, żeby jednak pokazać, że nasza szkoła to jest jednak nasza szkoła, że zależy nam na niej.
Mimo swoich lat szkoła podstawowa nr 32 czuje się młoda i piękna, choć osadzona w 150-letniej tradycji. To doświadczenie i historia, którą należy się dzielić, szczególnie podczas takich uroczystości.
Każdy jubileusz skłania do odbycia podróży w czasie, spojrzenia w przeszłość, konfrontacji dziecięcych marzeń z rzeczywistością, przywołuje wspomnienia.
Świadomość upływającego czasu napała nas lękiem przed czymś bezpowrotnie utraconym. Chciałbym Państwa zaprosić do tego magicznego miejsca, gdzie czas traci swoją władzę, bo niezależnie od tego, czy jest rok 1864 czy 2014, to codziennie słychać dźwięk dzwonka wzywającego na lekcję.
W chwili obecnej placówka kształci i wychowuje 140 uczniów.